Jednym z nieplanowanych zakupów, jakie ostatnio zrobiłem, był zakup komiksu z wydawnictwa Mały Bóg. Jest to komiks debiutującej belgijskiej rysowniczki. Witajcie w komiksowym Dojo, ja jestem Archisan, a dzisiaj chciałem opowiedzieć słów kilka o komiksie Nie zapomnij mnie Alix Garin. I oto komiks, o którym dzisiaj chciałbym wspomnieć. Wydawnictwo Młody Bóg. Okładkowe czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. W taki sposób prezentuje się grzbiet. Miękka okładka ze skrzydełkami. I w taki sposób prezentuje się styl naszej artystki. Jest to debiut Alix Garin. No i już śmiało mogę powiedzieć, że jest to bardzo dobry debiut. Nie ma z tyłu zupełnie nic. Clemence, nasza główna bohaterka, porywa swoją babcię z domu opieki. Babcia, mająca siedemdziesiąt pięć lat, zmaga się z zaawansowanym stadium choroby Alzheimera. Wnuczka, chcąc spełnić jej marzenie, postanawia zabrać ją w podróż do rodzinnych stron. Wyprawa ta jednak nie będzie należała do łatwych. Opieka nad chorą babcią okazuje się wyzwaniem. Starsza kobieta często zapomina, kim jest jej wnuczka, myli rzeczywistość ze wspomnieniami z młodości. Mimo to Clemence nie poddaje się. Z całych sił stara się stworzyć babci jak najlepsze warunki, choć z każdym dniem coraz trudniej jest jej patrzeć, jak ukochana jej osoba stopniowo traci łączność z rzeczywistością. Przebywając przy niej, wraca myślami do wspólnych chwil z przeszłości. Nie zapomnij mnie to przepiękna historia pełna emocji. Clemence i jej babcia podczas całej jazdy przeżywają mnóstwo różnych przygód, czasem zabawnych, czasem wzruszających. Wspólnie mierzą się z trudami podróży, odkrywając na nowo łączącą je więź. Alix Garin doskonale uchwyciła charakter babci głównej bohaterki oraz autentycznie przedstawiła różne etapy demencji. Nie unika trudnych tematów, ukazując jednocześnie piękno, jak i wyzwania związane z opieką nad osobą cierpiącą na chorobę Alzheimera.
To opowieść o miłości, oddaniu, poświęceniu i nieuchronnym pożegnaniu. Nie zapomnij mnie okazało się dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem. Komiks ten to idealny scenariusz na adaptację filmową. Jeśli znalazłby się jakiś reżyser, który spróbowałby przenieść ten komiks na duży ekran, myślę, że mógłby to być naprawdę bardzo fajny, pełen refleksji film obyczajowy. Osobiście gorąco polecam ten komiks. I to tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia z następnym komiksem.